No, witam serdecznie z tej strony Nikio, witam was w kolejnym odcinku z GTA 4. Dzisiaj mamy chyba 20 odcinek, także fajna liczba. Dwójka z przodu się pojawia. A ja dzisiaj w końcu zaczynam odcinek bez telefonu. Ty, coś dziwnego. Dobra, zawołam sobie tego taksiarza, który mnie przed chwilą przywiózł. Czy nie? To chyba inny, no inny mnie przywiózł. Nieważne. Jesteśmy pod domem Jerego i Patryka całego tego. Powiem wam szczerze, że ostatnio zaczynaliśmy od Reja, więc dzisiaj zaczniemy sobie od tego wykręta dziwnego i zobaczymy, co on ma nam do przekazania. Także wbijamy. Potrzebuję twojego ubrania, butów i coś tam jeszcze. I znowu nie zdążyłem przeczytać.
Oh, there he is.
Napiszcie w komentarzu, co tam było napisane.
The sophisticated European.
Nietuzinkowy Europejczyk.
<laughs> I don't know about that.
Nic mi o tym nie wiadomo. Jak się masz?
So, how are you?
All right, yeah.
Dobrze, nieźle.
Kate!
Kate.
Don't stand there talking to him on the doorstep.
Nie stójcie tam w progu, zaproś go do środka.
Ask him in. Oh, come in.
Wejdź.
Ma, you remember the boy's friend Nico?
Mamo, pamiętasz przyjaciela chłopaków Niko?
How are you?
Jak się masz?
Good, and you?
Dobrze, a pani?
Put it like this. My boys are out of control.
Ujmijmy to tak. Moi chłopcy w ogóle się nie słuchają.
My daughter can't find a man, and my husband is in hell.
Córka nie potrafi znaleźć partnera, a mój mąż jest już w piekle.
Think
Oj.
Tak sobie myślę, niezbadane są wyroki boskie.
God moves in mysterious ways.
Mąż w piekle?
That's Mother for you.
Cała mama, zawsze wesoła.
Always a joy.
Nico!
Niko, udało ci się, tak?
You made it, huh?
Well, I'll leave you to your men's talk.
Cóż, zostawię was męskim rozmowom.
I hope you impress each other.
Mam nadzieję, że się polubicie.
Hey, look at me.
Hej, spójrz na mnie.
Yeah.
Ta, ta.
Yeah. I thought so.
Tak myślałem.
You'll do fine.
Nadasz się.
Fine at what?
Do czego?
Some gimp work for the Pegorinos.
Do roboty dla Pegorino. Mam u nich dług.
I owed them. Oh, please.
Pal licho.
I do it myself, but I think I'm being watched by the cops.
Zrobiłbym to sam, ale wydaje mi się, że policja mnie obserwuje.
Somewhere. I think I'm about to get pinched again.
Chyba znowu mnie przymkną.
Shit, really?
Yeah, it's happened before.
Cholera, serio?
I keep seeing the same car watching.
Tak, już tak bywało. Obserwują mnie cały czas z samochodu.
All it means is someone's been speaking, we just have to find out who and make them stop.
A to znaczy, że ktoś sypie. Musimy tylko się dowiedzieć kto i sprawić, żeby przestał.
In the meantime, chill things out for a bit.
W międzyczasie muszę trochę przystopować.
So, I need your help.
Więc potrzebuję twojej pomocy.
Okay.
Pewnie. Zuch chłopak, chodź, coś ci pokażę.
Attaboy. Come on, I got something to show you. Now, Pegorino's a funny guy.
Pegorino to śmieszny facet.
Seems like his main motivation is
Pegorino.
Wygląda na to, że jego główną ambicją jest zrównanie swojej ekipy z pozostałymi pięcioma rodzinami.
putting his Guernsey crew on par with the five old families. Ancelotti's being the weakest, he decided to stir shit up for him.
Ancelotti są najsłabsi, więc zdecydował wszystko im pomieszać.
Now, the Ancelottis have an uneasy alliance with some Albanians.
Sami Ancelotti mają trudnawą współpracę z Albańczykami.
They use them as hitmen, thugs, bullies.
Używają ich jako zabójców, złodziei, osiłków.
I know the type.
Wiem, o co chodzi.
Much like Jimmy the Guido uses us.
Mniej więcej tak, jak Jimmy wykorzystuje nas.
So, what you're gonna do, disguise yourself as an Albanian, and then go whack Frankie Garone, an Ancelotti longtime capo.
Więc zrobisz tak, przebierzesz się za Albańczyka, a później zabijesz Frankiego Garone, starego capo Ancelottich.
Sure. Which Albanian?
Jasne. Jakiego Albańczyka?
This one.
Tego.
O, no cześć.
Fajne rzeczy trzymacie w lodówce, ciekawe jak ta jego matula. Wsiądź na motocykl. Super, przebrać mi musieli. Tak ładnie byłem elegancko ubrany. Dobrze. Dawajcie ten motocykl, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym ja jeździł motocyklem. Naprawdę. Ja i moja umiejętność jazdy motocyklem. Może być to problem. Udaj się na miejsce spotkania. Nie ma najmniejszego problemu. Lecimy. Dobra, obstawiamy widzowie, jak szybko się rozwalę. <laughs> Robimy zakłady, co? Zamiast życia muszę jechać na inną wyspę. Tak, no. Na pewno się nie rozdupcę, na pewno. Dobra. Downtown. O. Najchętniej to bym teraz zrobił pauzę w nagraniu, jak zwykle. I dopiero na miejscu zaczął dalej nagrywać. Ale coś czuję, że może być ciekawa ta trasa. Chociaż może dam radę. Ciekawi mnie tylko, czy faktycznie ktoś na tego Jerego sypie, czy on jest, jak tutaj większość ma wyimaginowane jakieś swoje myślenie i jest mitomanami. Ja się mnie zastanawia, czy jest mitomanem, czy nie. Nie, stój, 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 stój. Wiedziałem, że on wyjedzie, a myślałem, że trochę szybciej. Źle pojechałem. Pojadę pod prąd, okej? Okay? Policja mnie chciała rozjechać. Dobra, to tutaj, to tutaj. Ty, dojechałem bez szwanku. To ciekawe. I tam? No. Czemu mnie nie zatrzymało samo z siebie, jak zwykle?
Jebany podstępny śmieć.
Tony Black didn't do nothing to nobody who didn't deserve it.
Tony Black nie zrobił niczego nikomu, kto by na to nie zasługiwał.
What the fuck?
Co do chuja.
We're going to the
Jeszcze mam go ścigać!
Teraz macie wojnę jak w banku.
A, fajnie! Fajnie, zabij Frankiego Garone. Na pewno go zabiję. Chyba pierw siebie. Tak hamować na nim motorem. Dobra, i tak mam farta, że mi nic nie teraz nie No i teraz też nie wyjechało. Zabiłem Frankiego Garone. 9000 dostałem, ty! Opłacało się. Jesteśmy blisko... Nie wiem, mieliśmy tą mapę odblokowaną. Tą część mapy mieliśmy odblokowaną? Jakoś nie kojarzę, ty. Co jest? Chyba mieliśmy. Nie wiem. Ale pojedziemy sobie do Reja, bo jest bliżej.
Frankie Garone sleeping with the fishes.
Frankie Garone śpi z rybkami.
Anyone who saw us is going to describe the Albanian you got on ice.
Ktokolwiek to widział, wskaże Albańca, którego zamroziłeś. Dobra robota, naprawdę elegancka. Dam o tym znać Jimmy'emu P. Przekażę ci wszystko, co tylko mi powie. Nie wiem, jak długo jeszcze będę na wolności. Widzi mi się, że gliny w każdej chwili mogą zapukać do drzwi mamy.
Good luck with that, Jerry.
Zabrać mnie do pierdla. Ta, dzięki. Proszę, zajmij się moją rodziną, jeśli mnie posadzą.
Nie ma problemu. Grzebanie w śmieciach. No nie, no jestem przebrany, tak za...
Witaj, Niko.
Nico,
Ray.
Muszę się przebrać po tej misji.
Ray.
take a seat.
Grzebanie w śmieciach, misja.
Usiądź.
Thank you.
Dziękuję.
So, took care of that thing.
No, rozwiązałeś mój problem.
Yeah.
Owszem.
I appreciate that.
Doceniam to. Ach nie, dbam o swoich przyjaciół.
I look after my friends. I got a lot of friends, important friends.
Mam wielu przyjaciół. Ważnych przyjaciół.
Jimmy Pegorino's a personal friend of mine.
Jimmy Pegorino to mój dobry przyjaciel.
More or less.
Mniej więcej.
Hey, sweetheart.
Cześć, kochanie.
Hey.
Cześć.
My God, you look like shit.
Mój Boże, wyglądasz strasznie.
What's wrong?
Co się dzieje?
Nothing.
Nic, po prostu jeszcze nie spałam.
I haven't been to bed yet. I've been smoking.
I jarałam metę.
Chciałem powiedzieć, że ćpunka.
Że co robiłaś?
What are you, a fucking idiot?
Kompletnie cię pojebało?
You white trash motherfucker, what is wrong with
Samolubna suka, co z tobą nie tak?
Give me a break, okay?
Odwal się, dobra? Zaraz tu zejdę.
I feel like death.
you? Hey, hey, hey!
Hej, hej, hej.
What?
Co? To dlatego, że się martwię, wiesz przecież.
It's because I care. You know that.
Ta, wiem.
Yeah, I know that.
Now, speaking of the ice.
Dobrze, pomówmy o diamentach.
Yeah, they got it.
Ta, mają je.
They left it where you said.
Zostawili.
That's why I came over here.
Zostawili tam, gdzie chciałeś.
Can I get a goddamn
Przyszłam to powiedzieć.
Yeah, you look like you
coffee here?
Mogę dostać jakąś pieprzoną kawę?
could really use some goddamn caffeine.
Tak, w tym stanie kofeina wiele ci pomoże.
I'm fucking coming down, asshole. I feel like death.
Zdycham tu, dupku. Zaraz skonam. Dobra, nieważne.
Fine, whatever. Nico, need you to go collect some garbage.
Niko, musisz pozbierać dla mnie trochę śmieci.
Garbage?
Śmieci?
Yeah, you wanted a career in waste disposal, now you got one.
Tak. Chciałeś robotę przy oczyszczaniu miasta, więc masz.
Can I get a goddamn coffee over here?
Mogę dostać tę zasraną kawę?
What kind of garbage?
Co to za śmieci?
Garbage with a lot of ice.
Śmieci z dużą zawartością diamentów.
Go over to F between Columbus and Denver.
Dzisiaj? Jedź do F między Columbus i Denver.
There'll be a truck waiting there.
Będzie tam na ciebie czekać ciężarówka.
Three guys. Good guys. Friends of mine.
Trzech kolesi, dobrych ludzi, moich przyjaciół.
Main guy's name is Luca.
Ich szef to Luka.
Go.
Jedź.
Okay.
Dobra.
Hey, Sugar.
Hej, kotku, chodź no tu.
Come here.
Okej.
To się już niedługo skończy.
Oh, this is
Okay. Skończy się chyba ona.
You gotta stop me smoking this stuff, Ray.
Musisz mi pomóc rzucić ten syf, Ray.
Skończy to się ona.
To mnie wpędza do grobu.
O właśnie. Ojej, oj. Przejdź na tyły do śmieciozgrzyta. Śmieciozgrzyt. Dajcie mi tego śmieciozgrzyta.
Luca?
Luka?
Yeah, you Nico?
Ta. Ty jesteś Niko?
This is Tuna Fish, John Spaz.
To są Tuna Fish i Johnny Spaz.
Tuna, Johnny, Nico.
Tuna, Johnny, Niko.
Hey.
Cześć.
So, we're all friends now.
No, wszyscy już się znają.
All right, Tuna, John Boy, you got the threads.
Dobra, Tuna, John Bo, znacie robotę.
Get in the back and get the trash. Come on, let's go.
Właźcie na tył i zbierajcie śmieci.
Nico, here's your gear.
Dalej, jazda. Niko, twój asortyment.
You're driving.
Ty prowadzisz, może być?
That cool?
A teraz jeszcze przebiorę za śmieciarza, tak?
Jazda.
A teraz jestem śmieciarzem. Ojej. Dobrze. Nie ma problemu.
First pickup's in Chinatown.
Pierwszy przystanek w Chinatown.
Let's head it.
Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy, no. Tam się fajnie bujały tam z tyłu.
So someone's been throwing out a load of diamonds?
Ktoś tak po prostu wywalał diamenty do śmieci?
You could say that.
Można tak powiedzieć.
Ray got that twinkie chick of his, the biker broad.
Kojarzysz tę ćpunkę od Raja, tę motocyklistkę?
You met her? Yeah, she's pretty strung out.
Tak, faktycznie jest nieźle zaćpana.
Ray got her to get her friends to steal the ice off of some club owner.
Ray kazał jej namówić swoich przyjaciół, żeby zwinęli diamenty właścicielowi jakiegoś klubu.
Her friends are the Lost Biker Gang.
Jej znajomi są w gangu motocyklowym Lost.
I think I worked with a member of that gang up on Dohan.
Zdaje mi się, że pracowałem z facetem z tego gangu.
He was called Johnny or something.
Nazywał się Johnny czy jakoś tak.
No, Johnny Klebic. Chyba. Hamuj, hamuj, hamuj.
Tuna, this is it.
Tuna jesteśmy. Łapcie torby.
Grab the bag.
Zaczekaj, aż Tuna i Johnny załadują towar.
Możesz otworzyć klapę, Niki?
Ciśnij Enter, aby otworzyć lub zamknąć zbiornik śmieci. Ale fajne. No wrzucajcie, wrzucajcie, na tyle się otwarło, że możecie.
Załadowane. Ruszamy.
Next one's on H Street.
Następny jest przy H. Jedź, Niki.
Move out, Nicky.
Wsiadasz. Wsiadasz. No, wsiadaj, żeż. Typie. Zabierz kolejne worki z diamentami. Wszystko są worki z diamentami w takim układzie. Co jest?
Did these bikers get so fucked on meth that they threw the ice away?
Motocykliści chyba kompletnie napierdolili się metą, że wywalają diamenty.
Nah, it seems this club owner's got more connections than a subway line.
Nie, wygląda na to, że właściciel klubu ma więcej połączeń niż metro.
He's in with the Ancelottis, the Dominicans up in Northwood, everybody.
Ma kontakty z Ancelottimi, Dominikańczykami w Northwood, ze wszystkimi.
Ray came up with this plan to keep a bit of distance between us and the robbery.
Ray wymyślił ten plan, żeby trudno było nas powiązać z kradzieżą.
The bikers is taking the heat for this shit.
To motocyklistów będą za to ścigać.
This ain't the easiest way to pick this shit up, even if we don't want to attract any attention.
To nie jest najłatwiejszy sposób na pozbieranie tego gówna, nawet jeśli nie chcemy zwracać uwagi. Tak, rozmawialiśmy o tym z Tuną, zanim przyszedłeś.
Yeah, me and Tuna was saying that before you got here. We were saying that there's a lot of opportunities for this to go wrong.
Zawsze istnieje szansa, że coś pójdzie nie tak.
The bag could split, the diamonds could go missing real easy.
Worki mogą się rozerwać. Można łatwo zgubić diamenty.
That's why we're going to be extra careful, right?
Dlatego będziemy super uważni, racja? Nie chcemy, żeby coś się przytrafiło, prawda?
We wouldn't want that to happen, would we? Of course not. You know how pissed Ray would get if he found out some diamonds were missing?
Jasne, że nie. Nawet nie wiesz, jak Ray by się wkurwił, gdyby brakowało diamentów.
He has a temper? Are you fucking kidding me?
Jest nerwowy? Z choinki się zjebałeś?
The manager of one of his waste depots was holding out on profits a couple years back.
Kierownik jednej z jego sortowni śmieci przywłaszczył sobie część zysków parę lat temu.
Ray fed him to a dump truck.
Ray wrzucił go do śmieciarki.
There was this point where the sounds of his screams stopped, and all you could hear was his bones crushing.
W pewnym momencie przestał nawet wrzeszczeć i jedyne, co było słychać, to dźwięk kruszonych kości.
Then the
Au.
Aż w końcu poszła czaszka.
pop of his skull going.
Prawie wyżygałem śniadanie.
I nearly lost my lunch. Nice.
Nieźle.
Ała. To ten Ray trochę walnięty.
This is the other one, Tuna.
Leżą następne, Tuna. Łapcie je.
Grab it.
Trochę walnięty ten Ray w takim układzie.
Wrzucajcie to panienki, wrzucajcie. Dobra, to tyle? No nie, oczywiście. Jedzie BMK bokiem, E65.
Cholera, chyba mamy towarzystwo.
Crap! Someone's got wise to us.
Kurde, ktoś nas przejrzał.
Let's get the hell out of here.
Wynośmy się stąd. Jedziemy do Fish Market South.
Drive to Fish Market South. That hook ain't gonna be following us no more.
Ten debil nas już nie dogoni. Odwieźmy te diamenty.
Let's get the ice back. You done good, Nicky.
Dobra robota, Niki.
No super, że mnie policja goni, jak jadę śmieciarką, ty. Policja goni śmieciarkę. Tego jeszcze nie było. Mogę mnie strzelać, mogli sobie sami z nim poradzić. Oczywiście bym nie strzelał, to by mnie nie gonili, no. Z naprzeciwka jadą jeszcze. Przestańcie mnie gonić szybko. Dobra, git. <laughs> Udało się. Git. Dobra, Chinatown. Ej, fajnie się bujają w ogóle tam z tyłu. Ten z tym pistoletem w ręce. <laughs> Zaraz poleci. Okej. Daleko mamy zajechać? Nie, tutaj. Okej. Tu byliśmy kiedyś. Była jakaś misja tu. Coś niedawno takie, coś niedawno tutaj było. Dobra. I tutaj zajeżdżamy, tak? Tak. Tylko zejdź, chłopie, zejdź, bo cię rozjadę.
This is it. You got us here, Nicky.
Koniec. Dojechaliśmy, Niki.
Cieszę się. Dzięki za info.
Niezła robota. Byłem prawie pewien, że nas sprzątną.
A ja nie.
Jak oni nas znaleźli? Myślałem, że zadaliśmy sobie tyle trudu, żeby załatwić sprawę po cichu.
I don't know. These diamonds are serious.
Nie wiem. Te diamenty to poważna sprawa.
Anyone who heard of them would want them. I ain't surprised we got a bit of attention.
Każdy by chciał, gdyby wiedział. Nie dziwię się, że ktoś się nami zainteresował.
You want me to take the ice to Ray then?
Chcesz, żebym zabrał kamyki do Raja?
Nah, me and Tuna will look after Sort them out from the trash.
Nie, ja i Tuna zajmiemy się nimi. Wygrzebiemy je ze śmieci.
I sure hope we ain't lost any on the route.
Mam nadzieję, że po drodze niczego nie straciliśmy.
Things got shaken up pretty good back there.
Nieźle je tam powytrząsało.
They sure did, Luke.
Wiadomo, Luka.
To ja chyba wstrząsałem.
Cała nadzieja w tym, że je wszystkie znajdziemy.
See you around, Nicky.
Do zobaczenia, Niki.
Do zoba, cześć. Co, dzwonimy do pana Reja, mu powiedzieć o tym, że mamy wszystko? No tak. Kolejna misja u niego. Okej. Idę do niego w stroju śmieciarza, ty. I jadę do niego w stroju śmieciarza. <laughs> Gdzie jest?
Where you going, man?
Derek. Kim jest Derek?
Take me to Denver Avenue.
Jill Von Krasenberg and them booty cutters? I'd do something special
Luca and his crew
Luka i
for that.
have got the stuff, Ray.
jego ludzie mają towar, Ray.
It's all in the back of the truck.
Wszystko jest w ciężarówce. Trzymałeś ich na oku? Niczego nie kombinowali?
I don't know, Ray.
Nie wiem, Ray.
You don't trust them, then weigh the ice.
Nie ufasz im. Zważ diamenty. Do zobaczenia.
Catch you around.
No.
Can you drive quick?
You got it.
Daleko mamy? No, bliziutko. Bliziutko. To zobaczymy sobie, jak pan kierowca jedzie. Ej, w ogóle spoko. Fajne są te misje od Reja, bo są takie troszkę, powiem wam szczerze, jakby to powiedzieć, zróżnicowane. O właśnie, zróżnicowane. Tego słowa szukałem, bo kurde... Tu jakaś śmieciara, tu coś tam, tu motocyklista. Powiem... Nie, motocyklista nie był dla niego. O, prawnicy, dobra, czekaj, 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 czekaj.
Panie Bellic, tu Karen z firmy Goldberg, Ligner and Shyster. Chcielibyśmy umówić się z panem na rozmowę kwalifikacyjną w jak najszybszym możliwym terminie. Proszę przyjść do biura jutro w południe.
I can free that period up in my schedule.
Czy ta pora panu odpowiada? Chyba jestem w stanie znaleźć chwilę czasu.
Jutro.
Świetnie. Pańska rozmowa odbędzie się z panem Goldbergiem. Proszę nacisnąć dzwonek, wtedy pana wpuścimy. Miłego dnia.
Okej.
I have an interview
Jutro
Jutro mam
with
12.
rozmowę z Goldbergiem.
Goldberg tomorrow.
Świetnie. Złamas nawet nie wie, co się szykuje. Daj mu nauczkę za wtykanie nosa w nie swoje sprawy i zdobądź akta.
Spoko. Ale pierw ostatni szlif. U pana Reja.
Yeah,
No.
Tak.
sure, Phil, sure.
Jasne, Phil, jasne.
Hey, Phil.
Phil, słuchaj.
Listen, you know me, and I know you.
Ty znasz mnie, ja znam ciebie.
Nah, I didn't mean nothing by it.
Nie, nie miałem niczego złego na myśli.
Hey, take it easy.
Uspokój się. Hej, Phil, uspokój się.
Oh, Phil, take it easy. Yeah, listen, tell Jimmy I said hello.
Słuchaj, przekaż Jimmy'emu moje pozdrowienia.
Okay.
Dobra, przepraszam.
I'm sorry.
Cześć.
Goodbye. We got a problem.
Mamy problem.
Who?
Chyba ty masz.
Kto? Ty i ja?
You and me?
Yeah.
Tak.
I got two options.
Są dwie opcje. Pierwsza, oszukałeś mnie.
Option one, you rip me off. Option two, Luca and his buddies ripped us both off.
Druga, Luka i jego koledzy oszukali nas.
Hey, hey! I left them with the stuff to bring to you as instructed.
Zostawiłem ich z towarem, żeby sami go przywieźli, tak jak ustaliłeś.
Maybe you're in on it.
Może jesteś w to zamieszany.
Maybe I am.
Może tak, ale jeśli byś tak myślał, to nie byłoby mnie tutaj w tej chwili.
But if you thought that, I wouldn't be standing here right now.
You ain't as dumb as you look.
Nie jesteś taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Bo jesteś w stroju śmieciarza? Dlatego głupi?
Luca hangs out in Castle Gardens.
Luka jest w Castle Gardens.
Go see him, go get my stuff back so everyone can get paid.
Jedź tam, odbierz mój towar. Wtedy wszyscy dostaną swoją część.
Now.
Natychmiast.
Right.
W porządku.
No, jeszcze jego muszę zabić, ta? Dobra, szczerze bardzo mnie ciekawi ta misja, która ma być jutro o 12. Taksi, taksi. No są taksy. Witam, witam. O, Turismo, co tu robi Turismo? Uuu, wow, jaka fura.
Take me to...
Where to?
Dobra, pomijamy traskę, nie ma czasu.
I'll take the long way.
Oh, thank you.
I take the long way? Czy ja dobrze usłyszałem, że chłop chciał iść długą trasę, żeby mnie naciągnąć? Nie wiem, czy potrzebuję auto, ale widzę, że w takim miejscu stoimy, że chyba tak.
Dobra. Okej.
Las Venturas, kotku. Czeka nas beztroskie życie.
Ta?
Luca, I need that ice back.
Luka, chcę diamenty z powrotem.
I don't know what you're talking about, Nicky.
Nie wiem, o czym mówisz, Niki. Oddałem je Rayowi.
I gave every one of those diamonds to Ray.
Słyszałem przed chwilką.
Now, we all know that that's not true.
Wszyscy dobrze wiemy, że to nieprawda.
Fuck you, you cabbage-eating prick.
Pierdol się, posrany fiucie. Skąd pewność, że to nie ty je zwinąłeś?
Who says it weren't you that made off with them? That's what I'm telling Ray.
Taką wersję przekażę Rayowi.
The game's up, boys.
Koniec pogaduszek, chłopcy.
We're out of here.
Zmywamy się stąd.
No ty śmieciu. Goni Lukę i jego ludzi. Nie zabijaj go, zanim nie odzyskasz diamentów, dobra? Ła! Mam nie zabijać, oni do mnie strzelają, ty. Okej, oni są oskryptowani? Nie. Chyba tak. Okej, czy musimy ich dogonić do jakiegoś momentu, aż się stanie coś kulminacyjnego? Okej. No problemo. Co jest? Oj, zagapiłem się aż. Ale Banshee w ogóle zajebistą furką jedziemy. Ej, nie wiem, czy to auto się nie zepsuje, bo one tak dziwnie dymi na brązowo. Okej, tak, on jest oskryptowany, widać to. <laughs> Czemu to auto mi na brązowo strzela? Dobra, unikłem. Ej! Pana hot dogarza prawie żeś potrącił, chłopie. Tak to nie robimy. Tak to nie robimy. Pan hot dogarz to ważny człowiek jest w tym mieście. Bo dzięki niemu mogę sobie nawet życie. Dobra, w miarę mi ten pościg idzie jak na mnie i moje umiejętności jezdne. Tu się tego nie spodziewałem, okej? Co byście zrobili, idioci? Ej, światło tam ma z tyłu jaka 4-6 sedan. <laughs> Gang rozdzielił się w parku, zabij wszystkich. Nie ma najmniejszego problemu. Czekaj, bo tam ucieka ten jeden.
This is the best.
Dobra, jeden leży. Dwóch jest na dole, dobra. Gdzie byście tam biegli? Gdzie byście... Tu jest jeden i tu jest drugi, dobra. Jeden. I drugi. Luka schował się w toalecie, wygoń go stamtąd. Ty! Luka w toalecie siedzi? Nie ma problemu, dobra, zbierzmy amunicyjkę. Chociaż tak mam fulla, bo ostatnio kupowałem wszystko. Czemu ty... Co on robi? Co ten typ robi?
Co on robił?
Find you, Luca.
Znajdę cię, Luka.
To nie Luka.
Możesz się ustawić. Jezu. Zabij go. Ray gówno ci zapłaci za twoją pomoc, Niki.
I told you not to mess with me.
No. Odzyskałem diamenty. Dobra, i co? I co? Dzwonimy do Raya.
I took out Luca's crew, and I got your diamonds.
Sprzątnąłem ekipę Luci i mam twoje diamenty. Jak to sprzątnąłeś? Chciałem tylko, żebyś odzyskał towar. Nie mówiłem, że masz kogoś zabijać.
Whatever, they're dead, and I've got the stuff.
Zresztą co za różnica. Oni nie żyją, a ja mam diamenty.
You want to get your hands on it? Come meet me at the bridge in Middle Park.
Jeśli chcesz je dostać, spotkajmy się na moście w Middle Park.
Spotkaj się z Rayem na moście. Chociaż nie wiem, czy ten Ray czasem teraz mu się coś nie odklei przez to. Bo nie chciał, żeby ich zabijać niby.
Almost no face me, guaranteed.
Niby nie chciał. A słyszeliśmy, że jest świrnięty. Dobra, podjedźmy tu pod górę. Dobra, to jest chyba ten most przed nami, tak?
I don't smoke. Well,
Ale w was dużo. Dobra. I tutaj. Zajeżdżamy. Okej. Czekamy. Przyjechał, okej. Sam czy z kimś? Sam.
Thanks, Nicky. I guess you never know who's gonna stab you in the back, huh?
Dzięki, Niki. Wygląda na to, że nigdy nie wiesz, kto wbije ci nóż w plecy, nie?
Thanks for the advice.
Dzięki za radę.
Tak. Świetnie.
Hey, cab!
Czekaj, panie taksiarzu. Bo mamy kolejną misję do Raya. Co chcesz, Little Jacob? Ale wiecie co?
Sit back and enjoy the ride.
To Albany Avenue.
You got it.
Wiecie co? Pojedziemy do chaty się przebrać, bo skoro jutro mamy misję z... Dzwoń do mnie, że potrzebujesz kasy jakiejś, ja i będę mam robotę, mamy znaleźć się na razie LJ, okej. Powiem szczerze, że musimy teraz jechać do chaty się przebrać, bo skoro mamy jutro misję u tego urzędaska całego, mamy być na rozmowie kwalifikacyjnej i tak dalej, to chyba z tego co kojarzę, oni nawet kazali mi się przebrać, więc jedźmy od razu do naszej kryjówki. Ty w ogóle... To jest ta nowa kryjówka Romana! Nie byliśmy w niej jeszcze!
Here we are.
Ja pamiętam, że...
Thank you very much.
Wiecie co, ja pamiętam, że za dzieciaka zawsze ta kryjówka we mnie robiła takie what the fuck, ale tu jest grubo. Zobaczmy, czy
Pushed me and felt my
faktycznie wspomnienia są dobre. Nie byliśmy tutaj jeszcze, okej. Zawsze mnie te mieszkanie takie, ja nie mogę, ale luksusy. Dimitri, ty.
Niko, tu Dimitri.
I have nothing to say to you.
Nie mam ci nic do powiedzenia. Mało brakowało, a niedawno spotkałbym się z twoim kuzynem. Moi znajomi się nim zaopiekowali. Impreza skończyła się, zanim dotarłem na miejsce.
I wish you had been there.
Szkoda, że cię tam nie było.
We could have had some fun.
Mogliśmy się trochę zabawić. Nie tak bardzo, jak ja bawiłbym się z Romanem. Uwierz mi.
No po ciula ty do mnie dzwonisz z takimi rzeczami, człowieku? I tak zginiesz. Dobra. Pokaż tą chatę. Ej, dobra, jednak ona nie jest taka. To już tamta druga chata jest mocniejsza, ta co mamy po tym typku, co go zabiliśmy. Nie pamiętam, jak on ma zawsze. Coś na P chyba. Zawsze mi się on myli. Dobra. Jednak ta chata nie jest aż taka. <laughs> To nic. Dobra. A po co ja tu przyjechałem? Przebrać się, okej. Przebrać się. Tu jest garderoba? Tak. Aby zmienić ubranie. O, właśnie. A jeszcze buty, panie, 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 jeszcze buty, jeszcze buty. Buciszki, jeszcze buciszki. O, lakierki, proszę bardzo. Lakierki ubrane, gajer. Ubrany. Czapki ruskie nie będę zakładać, bo to raczej wydaje mi się, że nie jest zbyt pomocne i problem <laughs> niepotrzebne. Ej, ty, tu mamy własny komputer, nie muszę jechać do kafejki. No tak, no tak. Ktoś coś pisał? Kasa czeka. No mogę, bla, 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 bla. Oho, będę potrzebował pomocy w zainwestowaniu moich pieniędzy w twoim kraju. Aha, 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 fajnie, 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 fajnie. No. Jakieś skamy do mnie piszą. No okej, czyli to mamy. No dobra. Także widzimy się w następnym odcinku, bo tam będziemy już rano jechać do tego urzędaska całego, na rozmowę kwalifikacyjną. Także trzymajcie się, do zobaczenia już jutro. I zostawcie suba, jeżeli to oglądacie, bo 50% osób ponad mnie nie subskrybuje, które ogląda moje filmy. Także czego chcesz, Paki?
Hej, Niko, we wschodniej Europie znają bilard? Ha, żartuję.
Nie.
I don't feel like playing pool.
Zagrajmy parę partii. Nie mam ochoty na bilard, Paki, zadzwonię później.
Nie mam czasu. Dobra. Także przypominam jeszcze raz, zostawcie suba, jeżeli nie zostawiliście, komentarz i lajka. A ja wam dziękuję za oglądanie i za wszystko. Trzymajcie się, do jutra, hej!